Siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony KARC1. Nadchodzą zmiany, wielkie zmiany, mianowicie planuję, słuchajcie, odpalić nareszcie Twitcha, bo w sumie zamierzałem to zrobić no naprawdę dawno temu, mam konto na Twitchu już no długi czas, no więc no po prostu trzeba by kiedyś jednak po prostu to odpalić. No też to trochę wpłynie oczywiście na YouTube'a, ponieważ najnormalniej w świecie no nie będą raczej się pojawiać za często takie odcinki jak informacyjne, co się pojawi. I tak wiem, że jest sezon 7 i wiem też, że słuchajcie, był event halloweenowy. No i tak z eventu halloweenowego pojawi się odcinek na pewno, bo zrobiłem tam nawet fajnego wina Bloodhunt, poza tym, że kupiłem karnet. No i w każdym razie, słuchajcie, tak, pojawi się ten odcinek. Jeśli zaś chodzi o sezon 7, co się w nim pojawi, to raczej już bym na to nie liczył. Ale zapraszam na amerykańską stronę Apex Legends. Tam już wszystko jest praktycznie, no wszystko w sumie jest już napisane o nowym sezonie 7, który będzie nosił nazwę W niebo wstąpienie. Także słuchajcie, jak to będzie wyglądać? No ogólnie live'y, streamy na Twitchu będą się pojawiały w piątki, soboty, niedzielę od godziny 19, do której, no to się jeszcze okaże, zobaczymy. No ale w każdym razie na początku, na ten moment jest teraz taki plan. Oczywiście nie wiem jeszcze, czy to się na pewno wszystko odpali, bo przez Xboxa ciężko to będzie zrobić. Aczkolwiek no wiem jak, tylko pytanie, czy to zadziała. Od razu mówię, że mikrofon najprawdopodobniej nie będzie, nie będę gadał. No jest taka, wiecie, luźne po prostu gierki, a jak wpadnie jakaś dobra giera, no to wchodzi po prostu na YouTube'a. Czyli po prostu no będę ściągał z Twitcha moje gierki, jak będą jakieś dobre i wiecie, luźną gierkę wstawię po prostu na YouTube'a. No, mam nadzieję, że to najnormalniej się wypali i wszystko będzie git. Także słuchajcie, od razu mówię, że jak będą jakieś eventy we wtorki, czy sezony we wtorki, czwartki, to na pewno nie, bo po prostu wtedy no, mam szkołę. No więc w piątki, słuchajcie, tak jak na przykład za tydzień wychodzi sezon 7, no to w czwartek live'a nie będzie, będzie dopiero w piątek o godzinie 19. Będziemy ogrywać oficjalnie już Olimp, bo tak, Olimp oficjalnie potwierdzony. No więc, no i oczywiście nową legendę Horizon. Postaram się po prostu ten stream poprowadzić z Pandziksem i Maciejoksem 07.
No wiecie, będziemy grać po prostu triosy, bo wiadomo, jak to wchodzi nowa postać, no to jest duży problem po prostu, żeby nią zagrać. No więc słuchajcie, no ogólnie tak to będzie wyglądać. Link do Twitcha macie w opisie tego filmu, ale też w opisie kanału. No i w sumie zmiana nazwy, zmiana w ogóle wizerunku, wchodzi o logo, banner. Od dzisiaj jestem KARC1 Live i to właśnie przez tą zmianę na Twitchu. Na Twitch oczywiście, no nazywam się KARC11 i no i logo też pewnie zmienię wkrótce, jeszcze przed piątkiem. No, zapraszam serdecznie, słuchajcie, pewnie będzie na pewno dużo fajnych akcji, będzie trzeba coś nagrać. I słuchajcie, nie będzie odcinków informacyjnych, ale kto wie, może jeszcze jakieś Apex Exe się po prostu pojawi, czy na przykład fajne momenty, czy po prostu luźne giery. Także mam nadzieję, że źle nie będzie. Zostawcie łapę w górę, suba na kanale, od razu wbijajcie w ogóle na Twitcha, na mój kanał i zostawcie tam obserwację, suba, jak to tam można nazwać, followka, po prostu naprawdę będzie miło i przyjemnie. Także słuchajcie, od godziny 19, jak długo te streamy będą trwać? Ja bym powiedział, że półtorej godziny do 2 godzin. No i tyle w sumie mam do powiedzenia. Mam nadzieję, że będzie się podobać. No, to cześć.